Dzień dobry, rówieśnicy. Gimnastyka. Stoimy jak zwykle w lekkim rozkroku. Staramy się lekko odchylić do tyłu. Barki opuszczone. Wdech, wydech. Broda leciutko wycofana. I bujamy się lekko. Raz, dwa. Ręce splecione z tyłu. Trzy, cztery, pięć. A teraz z przodu. Raz i coraz wyżej. Dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. I zaczynamy rozgrzewkę. Jak zwykle od rozgrzania mięśni szyi. Głowa na bok, na ramię. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Postawa. Druga strona. Wdech, wydech. Drugie ramię do tyłu lekko. Wdech, wydech, wdech, wydech. Wytrzymujemy moment. Wyprost. A teraz głowa powoli w dół. Mięśnie brzucha są oczywiście napięte, barki opuszczone. Wdech, wydech, wdech, wydech. Lekko poruszamy głową w jedną i drugą stronę i wydłużamy szyję. Powoli, powoli podnosimy głowę w górę. Wdech, wydech. A teraz od, od, odkładamy ją do tyłu. Pięć oddechów i powoli wracamy do postawy wyprostowanej. Wdech, wydech. I powtórka całego tego cyklu. Głowa na bok.
Czujemy wyraźnie, jak mięśnie się tutaj rozciągają. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Wracamy do postawy wyprostowanej. I druga strona. Głowa na drugie ramię. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze jeden wdech, wydech. I wracamy do postawy wyprostowanej. Oddychamy. A teraz głowa w dół, mięśnie brzucha napięte, barki opuszczone i rozluźniamy. Głowa w górę i odchylamy ją do tyłu. I góra. Tak. A teraz obydwie dłonie nad obojczyk, dociskamy do siebie, głowa w bok. Patrzymy w bok, o, bardziej do tyłu, broda wysoko i w sufit. Druga strona, bok, tył, broda wysoko i sufit. I pięć oddechów. A teraz powtarzamy. Wracamy do pierwszej strony. Patrzymy w bok, do tyłu, broda wysoko i sufit. Powoli przenosimy głowę w drugą stronę, bok, tył, broda wysoko i sufit.
I rozluźnienie. W jedną i w drugą stronę. Luźne ręce. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Wdech, wydech. Dłonie mamy na udach i jedziemy z nimi w dół. Za kolano, jedno i drugie. Plecy proste. I wahadłowym ruchem coraz niżej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I kolano do łokcia, jedna i drugie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz skrętamy. Skrętami. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Z powrotem dłonie wracają na kolana. Góra do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu. Siadamy sobie teraz na macie. W siadzie skrzyżnym. Wdech, wydech. Dłonie ustawiamy sobie wnętrzem do siebie. Dociskamy mocno i rozluźniamy. Jeszcze raz. Dociskamy, rozluźniamy. Jeszcze raz. Dociskamy, dociskamy, rozluźniamy. Rozluźniamy teraz sobie trochę palce, nadgarstki. I jeszcze raz. Dłonie złożone, ale tym razem również złożone są przedramiona do łokcia, tak? Barki opuszczone w dół i zaczynamy. Kciukami podkładamy brodę i mocno zaciskamy i rozluźniamy. Zaciskamy, barki opuszczone. Rozluźniamy. Trzy, cztery, Pięć. Wdech, wydech. Jeszcze raz, dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Rozluźniamy. Wdech, wydech, wdech, wydech i w tempie dziesięć razy. Raz, dwa, dokładnie, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I rozluźniamy się w jedną stronę, coraz niżej i w drugą. A teraz stopa do stopy i lekkim ruchem wahadłowym raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przysuwamy troszeczkę stopy bliżej siebie. Kolana opadają. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze bliżej. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jak damy radę, to jeszcze bliżej. Siedzimy prosto. A teraz łokcie przekładamy przed kolana i bujamy się. Raz i coraz niżej. Dwa, trzy, cztery i pięć. Wdech i wydech. A teraz połóżmy się na macie i ćwiczymy wszyscy. Również osoby, które muszą pozostawać z różnych przyczyn w łóżkach. Wdech, wydech, wdech, wydech. I stopy najpierw. Zaczynamy od rozluźnienia stóp. Jedna stopa wyprostowana, druga zgięta. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. A teraz tempo, tak żeby poruszać nogami aż od bioder. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, do dziesięciu, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I odkręcamy kółka na zewnątrz i do środka. I na zewnątrz, I do środka. A teraz obydwie stopy razem, wyprostowane. A teraz palce ciągną stopy do przodu, a potem do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy na boki i do środka. I teraz dziesięć razy. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I rozluźnienie na boki i do środka. Dobrze. Wdech, wydech, wdech, wydech. Przyciskamy jedno kolano do siebie, a druga noga jest nie nad, leciutko uniesiona, wyprostowana nad matą. Wdech, wydech, wdech, wydech i zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć oddechów. Wracamy do pierwszej nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zmiana. I ostatnia zmiana. A teraz kładziemy nogę sobie na macie. Noga, która była przytulona, jest wyżej nad nami i leciutko ją dociągamy do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i zmiana. Trzy, cztery, pięć, zmiana. Trzy, cztery, pięć i rozluźniamy. W jedną i w drugą stronę. Kręcimy kolanami na jedną stronę, bujamy się i na drugą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobrze. Kładziemy nogi wygodnie na macie. A teraz ręce w górze, za siebie i unosząc lekko głowę do przodu. Raz, wytrzymujemy. Tył i przód. Pięć razy.
I pięć. Dobrze. Wnet, wdech, wydech, obydwie ręce w górę i raz jedna ręka wyżej, raz druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczywamy. Wdech, wydech. Jeszcze raz w górze i teraz troszeczkę szybciej, dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wdech, wydech. Góra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dół. Wdech, wydech. A teraz zaciskamy pięści i do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i tył. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczywamy, rozluźniamy troszeczkę sobie nadgarstki. I do przodu. Jeszcze raz. I góra. Stawiamy teraz stopy sobie na macie. Unosząc lekko głowę, umieszczamy złożone do siebie dłonie między kolano i potem na jedną tą stronę i na drugą. Z jednej strony kolana i z drugiej. Pięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczywamy. Wdech, wydech. Dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze pięć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Kładziemy się, rozluźniamy troszeczkę Kark, ręce mamy wzdłuż ciała, odchylamy lekko głowę do tyłu, ciężar ciała jest na dłoniach i leciutko kręcimy kółeczka. Raz, dwa, trzy i w drugą stronę raz, dwa, trzy. I kładziemy się. Wdech, wydech, wdech, wydech. A teraz unosimy nogi w górę i staramy się leciutko jak najbliżej zbliżyć czoło do kolan. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. Dłonie pod potylicę, rozstawiamy łokcie i bujamy się leciutko na boki. Raz, dwa, pięć razy, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i głowa i potylica. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Ostatnie ćwiczenie. Kolana, czoło. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy się. Wdech, wydech i rowerek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pedałujemy do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Zostawiamy nogi w górze, kolana, łydki są równoległe do poziomu maty, kolana są lekko rozstawione i teraz napinając mięśnie brzucha, mięśnie pośladków i wewnętrzne, staramy się odstawić kolana na boki, a dłonie je dociskają. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźnienie.
A teraz dłonie do środka, z wewnętrznej strony kolan i rozsuwamy kolana. Kolana się nie poddają. Napięcie na brzuchu, na pośladkach i wewnętrzne mięśnie. Mocno. Cztery, pięć. Rozluźniamy. Ręce w dłonie mamy na zewnątrz. Dociskamy. Pięć oddechów. Rozluźniamy. Do wewnątrz. Rozsuwamy nogi. Pięć oddechów. Trzymamy, trzymamy napięcie. Rozluźniamy. I na zewnątrz. Docisk. Raz, dwa, trzy i rowerek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. A teraz przytulmy kolana do siebie, troszeczkę rozluźnijmy kręgosłup. Trzy młynki w jedną stronę i trzy w drugą. Stopy uniesione, nogi wyprostowane, rozluźniamy je trochę. Ręce mamy wzdłuż ciała i kręcimy ósemki nogami, stopami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Rozluźniamy w jedną stronę, w drugą. Stopy wysoko. I jeszcze ósemki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przytulamy kolana do siebie. Raz, dwa, trzy. Młynki w jedną stronę. Raz, dwa, trzy w drugą. Do, stopy do góry razem. I ostatnie młynki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i przytulamy kolano do siebie. Raz, dwa, trzy i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy. Stopy wędrują na matę. Wdech, wydech, wdech, wydech. A teraz przekręćmy się na brzuch. Dłonie mamy pod brodą. I rozluźniamy się troszeczkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dociśnijmy jeszcze sobie do stopy w kierunku pośladka. Uruchommy troszeczkę staw kolanowy. Trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. Pierwsza noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanko. Drugi, druga strona. Trzy. Wytrzymujemy. Drugą stronę. Tak. A teraz przekręćmy się z powrotem na plecy. Jesteśmy rozluźnieni. Wdech, wydech, wdech, wydech. Barki leżą na macie. Rozluźniamy stopy, łydki, uda, mięśnie brzucha. Poruszamy palcami. Barki leżą na macie. Wdech nosem, wydech ustami. Wdech nosem, wydech ustami. Wentylujemy sobie płuca. Wdech, wdech, wydech. A teraz stopę sobie przesuwamy na matę. Skręcamy biodra w bok, podpierając jedną ręką. Przechodzimy do siadu.
Siedzimy w siadzie skrzyżnym. Wdech, wydech, ręce w bok, z wdechem w górę. Rozciągamy się jeszcze mocno w górę i z wydechem opuszczamy dłonie na serce i miłego dnia do poniedziałku. Do widzenia.